Kiedy znalazłem jej majtki w bagażniku, mój świat się zawalił. Na początku myślałem, że to żart. Ktoś postanowił zrobić mi kawał, upychając tę głupią koronkową bieliznę w moim samochodzie. Ale potem zdałem sobie sprawę, że tym kimś była ona. Moja żona. Moja wierna partnerka życiowa, z którą dzieliliśmy wszystkie radości i trudności. Przez wiele dni nie mogłem pozbyć się tego obrazu z głowy. Próbowałem znaleźć jakieś wytłumaczenie, może zgubiła je na plaży i ktoś postanowił je zwrócić w tak dziwny sposób. Ale mój umysł, oszklony bólem, nie mógł wymyślić wystarczająco przekonującej wymówki. Postanowiłem z nią porozmawiać. Starałem się znaleźć słowa, które nie brzmiałyby jak oskarżenie, chociaż każde słowo, które wypowiadałem, czułem jak cios w duszę. Zapytałem ją bez ogródek, zdradziłaś mnie? Spojrzała na mnie ze szczerym zaskoczeniem i oburzeniem, a wtedy pomyślałem, że być może cała ta sprawa naprawdę była śmiesznym nieporozumieniem. Oczywiście, że nie. Zawołała, łzy napłynęły jej do oczu, a ja poczułem się jak potwór za takie podejrzenia. Ale czas mijał, a wątpliwości nie znikały. Zacząłem zauważać małe rzeczy, które wcześniej umykały mojej uwadze, jej częste nieobecności, nowe perfumy, o których nic nie wiedziałem, rzadkie, ale aż nazbyt znajome spojrzenia, które rzucała na ekran swojego telefonu. Pewnego wieczoru, kilka tygodni po tym niefortunnym znalezisku, postanowiłem sprawdzić jej telefon. Wiedziałem, że to złe, że naruszam jej prywatność, ale nie mogłem się powstrzymać. I tam, wśród setek wiadomości, znalazłem potwierdzenie moich najgorszych obaw. SMS Y od jakiegoś Aleksieja, pełne intymnych szczegółów, dat i namiętności. Zalała mnie rozpacz i wściekłość. Chciałem ją obudzić, krzyczeć, żądać wyjaśnień. Ale zamiast tego po prostu siedziałem w kuchni, wpatrując się w ten przeklęty ekran i czując, jak moje serce się rozdziera. Kiedy rano weszła do kuchni, po prostu podałem jej telefon. Zbladła, gdy spojrzała na ekran i zdała sobie sprawę, że nie ma sensu dłużej kłamać. Zaczęła płakać, błagając mnie o wybaczenie, mówiąc, że to był błąd, że nie chciała mnie zranić. Ale jak mogłem uwierzyć w te słowa, skoro każda jej obietnica okazywała się kłamstwem? Jak mogłem wybaczyć, wiedząc, że zostałem zdradzony w najgorszy możliwy sposób? Na początku postanowiłem odejść, zostawić wszystko za sobą i zacząć nowe życie. Ale gdziekolwiek bym nie poszedł, prześladowało mnie wspomnienie o niej. W każdej kobiecie widziałem jej obraz, w każdej rozmowie słyszałem jej głos. W końcu postanowiłem wrócić i dotrzeć do sedna sprawy. Chciałem wiedzieć, dlaczego zrobiła to, co zrobiła, co sprawiło, że szukała pocieszenia w ramionach innego. Rozmawialiśmy przez długi czas i usłyszałem wiele rzeczy, których nie wiedziałem o naszym małżeństwie.
Jej niezadowolenie, jej obawy, jej samotność, której ja, pochłonięty pracą i zmartwieniami, nie zauważyłem. Rozpoczęliśmy terapię. Powoli, krok po kroku, próbowaliśmy odbudować nadszarpnięte zaufanie. To było trudne i nie wiedziałem, czy kiedykolwiek wrócimy do tego, co było wcześniej. Ale jedno wiedziałem na pewno, kłamstwa niszczą wszystko. Są jak trucizna, która dociera do najgłębszych zakamarków duszy i zatruwa wszystko na swojej drodze. Teraz, po latach, nauczyłam się zauważać małe rzeczy, zwracać uwagę na potrzeby i pragnienia drugiej osoby. Nauczyłam się, że miłość wymaga pracy i że nie może istnieć bez szczerości i otwartości. I chociaż nasza historia jest pełna bólu i straty, była to również lekcja dla nas. Lekcją, że nawet najbardziej druzgocące błędy mogą być początkiem czegoś nowego, jeśli chcemy się uczyć i zmieniać. Kiedy zobaczyłem ją i jego siedzących w restauracji, pomyślałem, że to koszmar. Ona, moja żona, i on, nieznajomy o bezczelnym spojrzeniu i za uśmiechu. Śmiali się i pili wino, nie zauważając, że siedzę w kącie i ich obserwuję. Trafiłem do tej restauracji przez przypadek. Ten dzień był szczególnie trudny w pracy i postanowiłem przyjść i napić się wina, aby się zrelaksować. Ale kiedy ją zobaczyłem, poczułem, że krew mrozi mi się w żyłach. Wyszedłem na zewnątrz, nie wiedząc, co robić. Chciałem wrócić i zrobić scenę, ale coś mnie powstrzymało. Po prostu stałem tam, wpatrując się w ich sylwetki przez szybę, próbując zrozumieć, co poszło nie tak. Dlaczego zdecydowała się mnie zdradzić? Gdzie popełniłem błąd? Od tego momentu zacząłem ją śledzić. To było brudne, niskie, ale nie mogłem postąpić inaczej. Musiałem poznać prawdę. Zacząłem zauważać, jak często wyjeżdżała do pracy, jak wracała do domu późno i zmęczona, jak unikała mojego spojrzenia. Pewnego wieczoru postanowiłem ją śledzić. Pojechała samochodem do odległej części miasta i zatrzymała się przed małym mieszkaniem. Widziałem, jak weszła do środka i spotkała tego samego mężczyznę z restauracji. Przytulili się, pocałowali. Wszystko, co o niej wiedziałem, o naszym małżeństwie, o naszej miłości, rozpadało się na moich oczach. Czułem się złamany, zdradzony i zdruzgotany. Ale najbardziej bolało mnie to, że nie wiedziałem, jak jej to powiedzieć. Jak przyznać, że ją śledziłem, że już jej nie ufałem, że straciłem wiarę w naszą miłość. Kiedy wróciła do domu, nie zrobiłem sceny. Po prostu patrzyłem na nią w milczeniu, gdy opowiadała mi kolejne kłamstwo o spóźnieniu na spotkanie w pracy. Czułem, jak każdy jej oddech staje się nożem wbijającym się w moją klatkę piersiową. Minęło kilka dni, zanim zebrałem się na odwagę, by zapytać ją wprost. Jej twarz wykrzywiła się, a oczy wypełniły się łzami, ale nadal kłamała. To tylko przyjaciel, tylko rozmawialiśmy. Te słowa zabrzmiały jak szyderstwo.
Jak mogła tak bezczelnie kłamać mi w twarz? Ponownie podniosłem jej telefon, przeczytałem każdą wiadomość, każde zdjęcie i przeszył mnie ból. Były tam randki, gorące wyznania i plany na przyszłość. Wszystko to potwierdziło moje najgorsze obawy. Nie tylko mnie zdradzała, ale prowadziła zupełnie inne życie. Kiedy zdała sobie sprawę, że nie ma sensu dłużej kłamać, wyznała mi wszystko. Ze łzami na policzkach błagała o wybaczenie, tłumaczyła, że to był tylko romans, że jest zdezorientowana i nie wie, jak do tego wrócić. Nie wiedziałem, co opowiedzieć. Siedziałem i słuchałem, ale każde jej słowo było jak cios w moje serce. Chciałem jej wierzyć, ale nie mogłem. Za dużo kłamstw, za dużo bólu. Postanowiliśmy spróbować terapii. Nie wiedziałem, czy to pomoże, ale chciałem spróbować. Oboje chcieliśmy pracować nad naszym związkiem, ale rany były zbyt głębokie. Teraz, po latach, mogę powiedzieć, że to doświadczenie zmieniło mnie na zawsze. Stałem się bardziej uważny na jej potrzeby, nauczyłem się słuchać i rozumieć. Ale co najważniejsze, zdałem sobie sprawę, że zaufanie jest najbardziej kruchym elementem w związku. Łatwo je zniszczyć i bardzo trudno odbudować. I chociaż nadal mieszkamy razem, wciąż nie mogę całkowicie zapomnieć o bólu, który mi zadała. Ale staram się każdego dnia, krok po kroku, budować nowe życie, w którym nie ma już miejsca na kłamstwa. Kiedy ponownie stanąłem w obliczu nieznośnego bólu, zdałem sobie sprawę, że nie mogę żyć w tym piekle zaufania i zdrady. Próbowałam znaleźć pocieszenie u przyjaciół i rodziny, ale każde ich słowo brzmiało pusto i bez znaczenia. Nie mogli zrozumieć, co czuję, ponieważ nie żyli moim życiem, nie doświadczyli mojej straty. Pewnej nocy poszedłem do baru, by utopić swoje uczucia w alkoholu. Siedziałem przy barze, opróżniając kieliszek za kieliszkiem, aż zauważyłem ją. Była piękna, miała jasne oczy i szczery uśmiech. Zapytała mnie, co się stało i nagle powiedziałem jej całą prawdę. Opowiedziałem jej o kłamstwach, o zdradzie, o bólu, który palił mnie od środka. Słuchała nie przerywając, a ja poczułam, jak ciężar spadł mi z ramion. W tym momencie zdałam sobie sprawę, że potrzebuję kogoś, kto po prostu wysłucha i zrozumie. To spotkanie dało mi nadzieję, że mogę znaleźć drogę do uzdrowienia, ale zdałem sobie również sprawę, że będzie to długi i trudny proces. Kontynuowaliśmy terapię z moją żoną, ale każda sesja wydawała się niekończącą się walką o naszą przyszłość. Oboje zdaliśmy sobie sprawę, że zaufania nie da się odbudować na pstryknięcie palcami. Uczyliśmy się odbudowywać nasz związek, dzień po dniu, krok po kroku. Starała się udowodnić, że naprawdę żałuje tego, co zrobiła, robiąc wszystko, by zasłużyć na moje przebaczenie. Rzuciła pracę, która tak często zabierała ją z domu i znalazła nową, bliżej domu.
Spędzaliśmy ze sobą więcej czasu, próbując odbudować utraconą więź. Pewnego dnia, siedząc nad brzegiem jeziora, gdzie kiedyś spędziliśmy nasze pierwsze randki, wzięła mnie za rękę i powiedziała: rozumiem, co zrobiłam. Rozumiem, jak cię zraniłam. Ale jestem gotowa zrobić wszystko, by to naprawić. Daj mi szansę. Te słowa nie były dla mnie chwilą natychmiastowego przebaczenia, ale poczułem, że jest nadzieja. Oboje zmieniliśmy się przez ten czas. Staliśmy się mądrzejsi i silniejsi, nauczyliśmy się doceniać małe rzeczy i pracować nad naszymi problemami. Dziś, patrząc wstecz, zdaję sobie sprawę, że nasza historia to nie tylko historia bólu i zdrady, ale także historia przezwyciężenia i odrodzenia. Na nowo nauczyliśmy się doceniać siebie nawzajem i choć rany nigdy całkowicie nie znikną, nadal budujemy nasze życie w oparciu o szczerość i zrozumienie. Każdego dnia stawiamy kroki ku sobie, pamiętając, że kłamstwa niszczą, a prawda, nieważne jak bolesna, jest zawsze lepsza. I właśnie w tym, jakkolwiek trudne by to nie było, tkwi nasza siła i nadzieja na przyszłość.